W tysiąc dwieście sześćdziesiątym drugim roku książę płocki Bolesław drugi Mazowiecki zakłada gród książęcy i w Podgrodzie Nowe Miasto. O nazwie Warszawa powstała na przełomie trzynastego czternastego wieku. Yy, można by rzec od tysiąc trzysta setnego roku, lecz yy, nie posiadała jakby potwierdzającego dokumentu yy, nadania lokacyjnego. Taki, taki potwierdzający dokument yy, z ramienia Janusza pierwszego Starszego yy, Warszawa uzyskała bodajże w tysiąc czterysta trzynastym roku. Janusz pierwszy Starszy wybudował zamek również w Czersku na przełomie czternastego piętnastego wieku. Był to zamek książąt mazowieckich, a następnie zamek królów polskich. I tak na dobrą sprawę na tamten czas nie wiadomo, czy taką główną siedzibą królów będzie Zamek Królewski, ten, który jest za moimi plecami, czy zamek w Czersku. To co, od, od zamku zaczynamy? Początki Zamku Królewskiego sięgają czternastego wieku, natomiast rozbudowa nastąpiła w szesnastym i siedemnastym wieku. I tu przed nami jest portret ostatniego króla Polski, Stanisława drugiego Augusta Poniatowskiego. Widzimy, nie ma korony na głowie, lecz korona jest na poduszce po lewej stronie, ale należy zwrócić uwagę, że to nie jest ta korona, jaka, a, jaką brano do koronacji wszystkich królów. Pierwotnie korona Bolesława Chrobrego przepadła już w średniowieczu, ona została później odnowiona też pod nazwą Chrobrego przy koronacji Władysława Łokietka.
Ale niestety wszystkie insygnia do dziś nie przetrwały, nie mamy ich. I tutaj jeszcze taka ciekawostka, biorąc pod uwagę, że była to dynastia Wazów, potwierdzeniem jest na to, że tu w kominku jest nic innego jak snopek. A snopek to jest właśnie waza. Tu widzimy oryginalny tron i symboliczne orły. No i tu chciałem zwrócić uwagę na te orły, które są repliką. Ich jest w sumie osiemdziesiąt sześć i generalnie one zostały zniszczone podczas drugiej wojny światowej, kiedy niejaki Frank zorganizował pewien bankiet i wszystkie symbole dotyczące Polski niszczył. Jeden orzeł się zachował, najprawdopodobniej jakiś człowiek z Kanady był posiadaczem tego orła i na wzór tego jednego orła udało się zrekonstruować te wszystkie orły, jakie tutaj widzimy. Tu widzimy obraz Katarzyny, córki króla Stanisława Leszczyńskiego. Ona poślubiła króla Francji, natomiast sam król Stanisław Leszczyński, on tutaj też był na Zamku Królewskim bodajże dwa razy, a później na wygnaniu wyruszył do Francji. Taka ciekawostka, w momencie kiedy rozpalał ogień w kominku, iskra dotarła do jego szat, no i na skutek pożaru umarł. Był to król najstarszy ze wszystkich królów Polski. Kolumna Zygmunta trzeciego Wazy została wzniesiona w tysiąc sześćset czterdziestym trzecim czterdziestym czwartym roku. Jak widzimy tą kolumnę, to ona pierwotnie nie stała w tym miejscu, co stoi. Ona została troszeczkę przesunięta ze względu na to, że pod ziemią znajduje się trasa W Z. Natomiast tak samo sam filar też nie jest oryginalny i za chwilę przejdziemy i pokażemy właśnie dwa fragmenty tej oryginalnej kolumny. Generalnie kolumna Zygmunta została ufundowana przez Władysława czwartego, czyli jego syna.
I tu mamy dwa trzony pozostałości po kolumnie Zygmunta trzeciego Wazy. Ten w oddali, bardziej matowy, jest to ten fragment pierwotnej kolumny wzniesionej w tysiąc sześćset czterdziestym czwartym roku, natomiast ten drugi, on został wzniesiony w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku, co prawda, i uległ zniszczeniu podczas drugiej wojny światowej, gdzie odłamkiem dostała kolumna, no i e, takie właśnie szczątki po tej kolumnie zostały, które możemy dzisiaj e, obserwować. Zamek, jaki widzimy obecnie, to wygląda inaczej niż oryginalnie wyglądał przed drugą wojną światową. Po pierwsze, nie było tych pobocznych wieżyczek. Takie wieżyczki, one co prawda występowały, ale w siedemnastym wieku, w osiemnastym już ich nie było. No i co jest też istotne, w kolorze takim, jakim widzimy, czyli takim ceglastym, czerwonym, tylko raz zamek występował w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku, kiedy to zarządów cara taki był rozkaz. Natomiast generalnie zamek wyglądał, był taki bardziej szary, na pewno nie w tym kolorze. A więc w takiej okazałości, jaki teraz zamek jest za moimi plecami, możemy zawdzięczać między innymi osobie, który nazywał się Stanisław Lorenz. To, to był taki motor napędowy, powiedziałbym, w całej odbudowie, ale może od początku. No, przede wszystkim pierwsze zniszczenie uległo w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku po bombardowaniu tego zamku podczas drugiej wojny światowej. No i oczywiście w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku Niemcy wysadzili ten zamek i doszczętnie uległ zniszczeniu. Decyzje o odbudowie co prawda już były w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku za sprawą P Z P R-u byłego. Odbudowa oczywiście nie nastąpiła szybko, ponieważ wiadomo, kto wówczas nami rządził, czyli blok wschodni. W pierwszej kolejności istotniejszy był Pałac Kultury i Nauki, gdzie rozpoczęła się budowa bodajże z początkiem lat pięćdziesiątych. Natomiast jeżeli chodzi o Zamek Królewski, on dopiero został budowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku i trwał do roku osiemdziesiątego czwartego. Tak w zasadzie po wojnie to nie było takie jednoznaczne, że Warszawa zostanie odbudowana. Były propozycje, ażeby stolicą stało się miasto Łódź, ale Społeczeństwo tutaj rodowite warszawiaków postanowiło własnymi siłami uczynić coś, co równało się niemalże z cudem. No i dla mnie to napawa ogromnym podziwem, że tak ogromne miasto zostało w tak znakomity sposób odbudowane. Oczywiście architektonicznie nie wygląda ono tak jak przed wojną, ale mimo wszystko no dla mnie jest to sztos. Pomysłodawcą pobudowania na przykład Pałacu Kultury i Nauki był nikt inny jak Józef Stalin. Tak na dobrą sprawę to wrogiem yy, odbudowy zamku był sam pierwszy sekretarz Władysław Gomułka. On nie był zwolennikiem yy, tej odbudowy. No i też yy, w pierwszej wersji Zamek Królewski miał stanowić siedzibę najwyższych władz w państwie. Chwała, że się tak nie stało. W tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku król Zygmunt trzeci Waza przenosi z Krakowa do Warszawy stolicę, a powodem był pożar na Zamku Wawelskim. No i wykorzystując jeszcze czas, że jesteśmy przy Zamku Królewskim, taka ciekawostka. W momencie, kiedy król każdego ranka wstawał, czy ubierał się sam, czy jego ubierano. No i biorąc pod uwagę jego zacne szaty, nie ubierał się sam, a jego ubierano i to trwało, uwaga, dwie godziny. Każdego ranka. No i biorąc pod uwagę fakt, że król nie lubił marnotrawstwa czasu, no to w momencie, kiedy był ubierany, zapraszał lektora i na przykład czytał mu albo książkę, albo listy. Należy też wspomnieć, że dziewiętnastego i dwudziestego grudnia tysiąc osiemset siódmego roku, czyli z początkiem dziewiętnastego wieku, na Zamku Królewskim przebywał Napoleon Bonaparte. Wówczas też utworzył Księstwo Warszawskie. No i przed nami widzimy słynny barbakan, który występuje w scenie filmowej. Nie pamiętam teraz, czy na początku filmu Pan Wołodyjowski, czy Potop, gdzie Zagłoba karetą wjeżdża do Warszawy.
Jesteśmy tutaj w miejscu, gdzie była to jakby Nowa Warszawa. Natomiast tam, gdzie znajduje się Zamek Królewski, to Stara Warszawa. No i biorąc pod uwagę siedemnasty wiek, to poza klasztorem warszawskim cała zabudowa była tutaj praktycznie rzecz biorąc drewniana. Dzisiaj to inaczej wygląda, także ta rekonstrukcja jakby powiedzmy tej architektury, jak, jaką tu widzimy, to w owym czasie taka nie istniała. A za mną w pełnej okazałości Zamek Królewski. No i tu chciałem zwrócić uwagę, że pod tym tarasem niegdyś przed wojną był taki szeregowiec mieszkalny. No i tam mieszkała służba lokalna, która pracowała właśnie na zamku. Należałoby zwrócić uwagę na archiwalne zdjęcia. Być może zostanie to zauważone, dostrzeżone. No i zbliżamy się do Łazienek Saskich. Jak można zobaczyć, grób nieznanego żołnierza. No i obecnie trwają dywagacje, jeżeli chodzi o odbudowę Pałacu Saskiego, aczkolwiek czy przed wojną rzeczywiście to był jeszcze Pałac Saski. Pierwotnie on był budowany na wzór bodajże Wersalu francuskiego, co prawda, ale dziś sporo jest takich, e, że tak powiem, sporów politycznych i co nam przyszłość przyniesie, zobaczymy. Jesteśmy przed wielkim arcydziełem Jana Matejki, czyli Bitwa pod Grunwaldem. Może bym tutaj krótko omówił.
Tutaj na dole leży nikt inny jak Konrad von Liechtenstein z charakterystycznymi piórami od hełmu. Na pierwszym planie Ulrich von Jungingen. No i tutaj święty Maurycy z włócznią, który symbolicznie jakby próbuje dźgnąć wielkiego mistrza. Następnie tutaj w bordowym kostiumie nikt inny jak Witold, książę litewski. Następnie tutaj o, bardzo znacząca postać, czyli w niebieskim kostiumie tutaj z taką kopią w ręku, to jest nikt inny jak Zawisza Czarny. Tu warto wspomnieć, że podczas drugiej wojny światowej Hitler chciał zniszczyć wszystkie symbole, które dotyczyły polskości. Jak wiemy, historia lubi zataczać koło. Jak wiemy, dziś są tacy, którzy chcą jakby zamazać wszystkie spory, jakie miały miejsce w historii między Niemcami a Polską. I podobnie było podczas wybuchu drugiej wojny światowej, kiedy Hitler rozkazał Goebbelsowi i jego świcie zniszczyć na przykład obraz bitwy pod Grunwaldem. To się nie udało, ponieważ obraz szybko został wywieziony w okolice Lublina, on tam został zakopany. Oczywiście uległ niesamowitemu zniszczeniu, ale też świetnie została cała akcja zaaranżowana, bo wprowadzono w błąd niemieckie elity, że rzekomo obraz został przetransportowany do Wielkiej Brytanii, tak podało radio i dzięki temu obraz do dziś przetrwał.
Jesteśmy w Wilanowie, a tutaj za mną przepiękny pałac barokowy królewski króla Jana trzeciego Sobieskiego. W tym oto właśnie miejscu chadzał sobie król Polski, zapewne gości również oprowadzał i opowiadał, co tu jest. Nie ulega wątpliwości, że te skrzydła boczne po lewej zarówno jak i prawej stronie, one nie istniały za życia króla Jana trzeciego Sobieskiego, ponieważ zostały rozbudowane w tysiąc siedemset dwudziestym trzecim, dwudziestym dziewiątym roku. Natomiast yy, pałac pierwotnie yy, był takim, yy, powiedziałbym, dworkiem, dworem i w takich trzech etapach się rozbudowywał. Yy, od tysiąc sześćset osiemdziesiątego pierwszego roku do tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. I to jest też data śmierci króla Polski Jana trzeciego Sobieskiego. Jak wiemy, król zmarł na atak serca. Nie ulega wątpliwości, że król Jan trzeci Sobieski miał niebywały sentyment do starożytnej architektury rzymskiej, czego dowodem są posągi, rzeźby, zarówno jak i w środku różnego rodzaju arcydzieła. Mimo że jesteśmy w mieszkaniu, powiedziałbym, króla Polski Jana trzeciego Sobieskiego, ten pokój to jest właśnie pokój chiński z atrakcyjnymi kasetonami, jakie się znajdują na suficie. Tu jesteśmy w pokoju myśliwskim i taka przypomina mi się historia, co prawda nie dotycząca króla Jana trzeciego Sobieskiego, a królowej Bony, gdzie kiedyś, gdy uczestniczyła podczas polowania, a wówczas specjalnie ściągano różne zwierzęta, w tym przypadku był to niedźwiedź z Litwy. No i polowanie tak się zakończyło, że ten niedźwiedź zaatakował królową Bonę, a należy pamiętać, że wtedy królowa była w ciąży, no i niestety uległa wypadkowi. Oczywiście przeżyła.
No i tu nikt inny jak Lubomirska, obraz autorstwa Marcello Bacciarellego, gdzie też jego arcydzieła można zobaczyć na Zamku Królewskim. Tu w tym przypadku akurat jest to pokój Lubomirskiej. Można zwrócić uwagę na te łóżko i zastanowić się, jak zimą e, próbowano ogrzać pościel, a wyglądało to w taki sposób, że tak zwana szkandela, czyli coś podobnego do patelni, e, i tam właśnie wrzucano takie rozżarzone węgielki i potrząsało się nad pościelą, nad poduszkami, pod pierzyną i to powodowało, że temperatura była wyższa i było można sobie wtedy swobodniej spać. I cieplej przede wszystkim było. A przed nami portret Zygmunta trzeciego Wazy, ten, który właśnie jest na kolumnie przy Zamku Królewskim. No a tu widzimy łoże właśnie, gdzie sypiał król Polski Jan trzeci Sobieski. A tu jesteśmy w sypialni samej królowej, czyli Marii Kazimiery. Wcześniej byliśmy w pokoju króla Jana trzeciego Sobieskiego i jak widać razem ze sobą chyba nie sypiali.
Ochotę na coś więcej,
Albo spędzali z nocy kupały i wtedy...
albo...
<laughs>
Ale tak, tak, tak mówią, że właśnie wtedy nie sypiano razem ze sobą.
Wracając do podgrzewania łoża królewskiego, to oczywiście odnosi się do Zamku Królewskiego, ponieważ zimową porą tam sypiał Jan trzeci Sobieski wraz ze swoją żoną królową Marią Kazimierą.
Natomiast tutaj Pałac w Wilanowie była to rezydencja tylko i wyłącznie letnia. No ale tak jak wcześniej można by zastanowić się, dlaczego król i królowa w osobnych pokojach sypiali. Bywało tak, że jeżeli chcieli się zbliżyć do siebie, wówczas nie królowa, a król przychodził do królowej, ta go zapraszała do siebie, no i byli wtedy razem ze sobą. Generalnie rzecz biorąc, król Jan trzeci Sobieski nie lubił życia w zgiełku, nie lubił e, mieszkania na Zamku Królewskim, właśnie przez e, duży hałas, e, natłok ludzki i stąd był pomysł, ażeby wykupić miejsce w lokacji Wilanowa. Sympatia do natury i środowiska z pewnością pochodzi z tego powodu, że Jan Król trzeci Sobieski pochodził ze wsi. Była to wioska z dzisiejszego terenu Ukrainy.